Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie. Mój kochany znowu nie przybędzie.
Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj, dzisiaj zrobimy test e, preparatów, które, preparatów, które tutaj nadesłał nam Artur Ćwik. Bardzo dziękuję za to. Na Facebooku wrzucę na żywo dzisiaj, bez muzyki, bo wyłączają mi ten, wyłączają mi transmisję, jak gra muzyka. Zobaczymy, będziemy spawać, będziemy spawać tutaj chyba już <clears throat> całą tą konstrukcję, więc tutaj na pewno, na pewno lepiej, lepiej to jakoś, lepiej to przetestujemy, jak nie wiem, na jakiejś blasze, czy te odpryski są, czy ich nie ma. Zobaczymy, popsiukamy. Już wczoraj psiukałem, ale to, o, widzę tu niedospawane, tu niedospawane. Dobra, zapraszam wszystkich na, na, na Facebook. Będziemy testować płyny, coś takiego. Best Just, firma Bolesławiec. Zobaczymy, jak to się sprawuje. Nie wiem, nie chcę robić jakichś tutaj mega reklam albo, albo mega antyreklam. Jeżeli środek, <clears throat> jeżeli środek będzie dobry, oczywiście, że, że go będę polecał. Dobra, do zobaczenia za, nie wiem, dwie, trzy, może cztery godziny. Ja jakoś nie potrafię robić szybko, ja potrafię robić wolno i dokładnie. Dzięki.